Akumulatory Bosch dzielą się na akumulatory do samochodów osobowych, ciężarowych, motocykli oraz na akumulatory trakcyjne do zastosowania w pojazdach wypoczynkowych. Akumulatory Bosch do samochodów osobowych to kompletny program do większości pojazdów występujących na rynku. W akumulatorach tych zostały zastosowane przełomowe rozwiązania, które zwiększają ich żywotność oraz efektywność. Najważniejszym z nich jest dodatnia kratka wytłaczana w technologii o nazwie Power Frame. Większość producentów akumulatorów stosuje kratki dodatnie, wykonane w technologii odlewania lub też nacinania i rozciągania wąskiej taśmy ołowianej. Są one podatne na uszkodzenia mechaniczne, zmianę kształtu oraz odpadanie masy aktywnej, co skraca ich żywotność i zwiększa ryzyko wystąpienia wewnętrznych zwarć. Dodatnia kratka Power Frame, stosowana w akumulatorach Bosch, produkowana jest podczas w pełni zautomatyzowanego procesu wytłaczania kratek ze sprasowanej taśmy ołowianej. Rozwiązanie takie wydatnie zwiększa odporność mechaniczną i korozyjną kratki, a co za tym idzie, odporność płyt na ubytek masy aktywnej. Poza tym wytłoczenie ramki w kratce poprawia jej stabilność i zapobiega wewnętrznym zwarciom. Promienisty układ żyłek kratki biegnących od ramki w kierunku chorągiewki przyspiesza przepływ prądu, co zwiększa efektywny prąd rozruchu oraz szybkość ładowania akumulatora. Zastosowanie technologii Power Frame pozwala zminimalizować zużycie wody z elektrolitu. W ten sposób została wyeliminowana konieczność obsługi akumulatora oraz znacznie wydłużył się okres jego użytkowania. Kolejnym rozwiązaniem dającym akumulatorom Bosch przewagę na rynku jest opatentowana pokrywa labiryntowa, która sprawia, że gazy parujące z pracującego akumulatora skraplają się w pokrywie i wracają do jego wnętrza. Akumulator jest całkowicie zabezpieczony przed wylaniem się elektrolitu. Dzięki umieszczonym w pokrywie filtrom z parujących gazów usuwane są wszelkie niebezpieczne składniki, a akumulator jest w pełni chroniony przed tak zwanymi iskrami zwrotnymi. Oferta akumulatorów Bosch do samochodów osobowych podzielona jest na pięć linii. Pierwsze dwie, S pięć A z technologią A G M i S cztery E z technologią E F B. Przeznaczone są do samochodów z systemem Start-Stop. Zaostrzające się przepisy ograniczające emisję spalin sprawiają, że coraz więcej nowych aut musi być wyposażonych w systemy zmniejszające zużycie paliwa, takie jak system Start-Stop. Dostawy energii do urządzeń elektrycznych przy wyłączonym silniku oraz znacznie większa liczba cykli rozruchu to wyzwanie, któremu tradycyjne akumulatory mogą nie sprostać.
Dlatego konieczne jest zastosowanie akumulatorów dysponujących specjalnymi technologiami, identycznymi z tymi, jakie zostały zastosowane na wyposażeniu fabrycznym. Akumulatory Bosch S pięć A A G M przeznaczone są do pojazdów wyposażonych w system Start-Stop z funkcją odzysku energii hamowania. W technologii A G M pomiędzy płytami umieszczone są specjalne maty z włókna szklanego nasączone elektrolitem. Dzięki temu akumulatory te są wyjątkowo odporne na częste cykle ładowania i rozładowania oraz na wstrząsy, całkowicie bezobsługowe, a do tego ich żywotność została wydłużona o ponad dwadzieścia procent w porównaniu ze standardowym akumulatorem. Te właściwości pozwalają nie tylko zagwarantować energię startową konieczną do rozruchu silnika nawet o dużej pojemności, lecz także dostarczyć energię do wszystkich urządzeń elektrycznych mających wpływ na bezpieczeństwo jazdy. Dodatkowym atutem tych akumulatorów jest to, iż mogą one być zamontowane w aucie w dowolnej pozycji, bez obaw o wyciek elektrolitu. Akumulatory S cztery E E F B przeznaczone są do pojazdów z systemem Start-Stop, ale bez odzysku energii hamowania. W technologii E F B płyta dodatnia akumulatora pokryta jest specjalną powłoką z poliestru. Stabilizuje ona masę czynną, dzięki czemu dwukrotnie zwiększa dostępną liczbę cykli ładowania i rozładowania akumulatora oraz pozwala na zwiększenie prądu rozruchu w porównaniu z tradycyjnymi akumulatorami. Do pojazdów bez systemu Start-Stop przeznaczone są linie akumulatorów Bosch S pięć, S cztery i S trzy. Akumulatory Bosch S pięć są przeznaczone do pojazdów nowszych, wyższej klasy, z silnikami o dużych mocach, bogato wyposażonych w urządzenia elektroniczne. Szczególnie polecane są do pojazdów z silnikami diesla. Linia Bosch S cztery zapewnia największe pokrycie rynku. Zawiera akumulatory zarówno do pojazdów europejskich, jak i azjatyckich. Gwarantują one niezawodny rozruch silnika i spełniają wymagania energetyczne wszystkich klas pojazdów. Akumulatory Bosch S trzy to linia do starszych aut, kompaktowych, z niewielką liczbą urządzeń elektrycznych. Akumulatory Bosch oznaczone są dziesięciocyfrowymi numerami rozpoczynającymi się od cyfr zero zero dziewięć dwa. Kolejne znaki oznaczają linię akumulatora. W przypadku samochodów osobowych będzie to zawsze S i w zależności od linii pięć, cztery lub trzy. Akumulatory do ciężarówek oznaczone są literą T, do motocykli M, a do pojazdów wypoczynkowych L. Akumulatory, podobnie jak inne produkty marki Bosch, zostały skatalogowane w aplikacji E S I, która pozwala na łatwe i szybkie dobranie odpowiedniego produktu do auta klienta. Jeśli nie dysponujesz aplikacją E S I, zapraszamy na stronę akumulatory bosch kropka p l.